To już ostatnie dni, by wziąć udział w leszczyńskich licytacjach na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Poświąteczna zbiórka naturalnych choinek trwa jeszcze do końca lutego. Tegoroczne ferie zimowe w Wielkopolsce przypadają od 12 do 25 lutego. Dla tych, którzy ferie spędzać będą w domu, miasto przygotowało opiekę i zajęcia. Ferie zimowe w Wielkopolsce tuż, tuż. Dla wszystkich, którzy spędzają je na nartach, mamy rady od Piotra Wiśniewskiego, właściciela sklepu Ski Sport i doskonałego narciarza. To nie pierwsza udana impreza organizowana przez Kingę Markowską, a mobilizacja ekipy Leszno 2050 była imponująca, mówił radny Jarosław Zielonka. Trwają zapisy na 21. Mistrzostwa Powiatu Kościańskiego w narciarstwie zjazdowym i snowboardzie w Zieleńcu, które odbędą się 2 marca.